Cześć wszystkim. Kompania Braci znów na spacerze, Maciej na nadawaniu. Jestem tutaj na tej łące, co testowałem wykrywacz po naprawie, gdzie znalazłem tego silver grosika, ale jestem w drodze na tamto pole za tymi roladami, tam w stóg ułożone. No i teraz pokazał mi się sygnalik. Mamy pierwszą monetkę, 10 groszy PRL-ek, 1967 rok. Dobra, pierwszy fancior dzisiaj. Jak to się mówi, pierwsze śliwki robaczywki. No, idziemy szukać szczęścia dalej. Dobra, do usłyszenia. Powiem wam, że klęska totalna. Kurde, to będzie chyba trzecie wyjście i będzie można dać tytuł, kurczę, filmu Złomowisko, a nie jakieś fajne fanty, nic. Teraz pokazał się sygnał monetkowy. Wyszło 20 groszy PRL.
Dzisiaj mamy PRL-owo 1967. Na jednym wypadzie mieliśmy przez cały czas, kurczę, jakieś łuski dużo kalibrowe. Nie wiem, czy to wcześniej jakieś lotnisko było. Potem ja nic praktycznie nie znalazłem, a dzisiaj chodzę już 2 godziny, kurczę, i znalazłem tylko dwa PRL-ki i złom. Nic, dobra. Idę dalej zobaczyć jakieś inne pole. Tylko mam spore hektar do przejścia. Dobra, nie marudzę, idę dalej. Najważniejsze jest spacerować. Dobra, do usłyszenia. Na dzisiaj koniec spacerowania. Będę się z wami żegnał. Przeszedłem dokładnie 7 km i 853 metry. No i znalazłem to, co widzieliście. A oprócz tego złomy. Dosłownie dzisiaj był dzień złomu. Ale nic. Co by nie było, spacerowanie na zdrowie na pewno mi wyszło. Dobra. Do usłyszenia w następnym filmie. Dzięki wszystkim za łapki, za subskrypcję. Film na pewno połączę. Będzie łączony z 3 filmów. Dobra, do usłyszenia wszystkim. Pa. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kompania Braci znów na nadawaniu. Maciej i Marcin w polu. Jesteśmy na małym rekonesansie. Patrzymy na nowe miejscówki. Tak tutaj wszystko dookoła wygląda. Ledwo co wyszedłem z samochodu, pokazały się dwa sygnały. Pierwszy to była łuska jakiegoś większego kalibru. <clears throat> Nie wiem, czy to od iła, czy no coś w tym stylu. A teraz pokazała się monetka. 50 groszy PRL-ek 1949 rok. Monetka w stanie pięknym. Dobra. No to do jakiegoś następnego sygnału. Widzicie, jaka łucha? Wcześniej też taka była.
Pewno jakaś, no nie wiem, dużo kalibrowa. Nie wiem, nie znam się na tym. Nie mam zielonego pojęcia. Tak to w każdym razie wygląda. Dobra, ale nie to nas interesuje. Interesują nam jakieś fajne monetki. Dobra, do następnego sygnału.
Witam, Kompania Braci, Marcin z tej strony. Chodzimy już, nie wiem, z dobrą godzinę, nawet może trochę lepiej. Z mizernym efektem. Praktycznie co krok wyciągamy coś takiego i nawet większe rzeczy. Trudno powiedzieć, co tutaj było. Jesteśmy z 20 km na południe od Poznania. Wszystko sygnowane, 43 rok. Więc klimaty, które raczej nas nie kręcą. No ale walczymy. Jak będzie coś ciekawego, to najwyżej pokażę. Do usłyszenia. Zbieranie sztućcy to jednak moje ulubione zajęcie. Mamy, nie wiem, łyżkę, widelec, trudno powiedzieć. Do następnego. Jest sygnał dość płytki. Pokazuje na 5 cm, może być to coś aluminiowego. No i jest coś aluminiowego. Niestety kapsel. Do następnego. Jest kolejny sygnał, ale jakiś dziwaczny. Niestabilnie pokazuje. Kolejny kapselek. W końcu skompletowałem sztućce. Mam nóż. Przynajmniej rączkę od noża. Do następnego.
Jesteśmy jakieś 3 pola dalej. Tam wychodziły same łuski dużokalibrowe z 1943 roku. Nie były to żadne iłowskie, tylko takie oznaczenia to niemiecka amunicja miała, ale z czego to było, nie wymagajcie ode mnie, żebym wam powiedział. Mówię wam, takie szroty <clears throat> w ogóle mnie nie interesują. Pokazał się teraz jakiś fancior wiekowy guziczek, ale co prawda uszko ma, jakieś zdobienia ma. Wiekowy jest, z przodu już żadnego ornamentu niestety nie widać, ale jest taki fancior. Dobra, idę dalej pochodzić, zobaczymy, co tutaj jeszcze będzie. Do usłyszenia. Cześć wszystkim. Kompania Braci znów na spacerze. Maciej i Marcin na nadawaniu. Z tej strony Maciej. Powiem wam, że trafiliśmy super miejscówka, pola, wszystko dookoła ładnie wygląda. Tylko niestety ta ziemia została tak stalerzowana, że jest tak spulchniona, że zostało wszystko wyniesione ponad grunt, nie wiem, o dobre 20 centymetrów. Kurczę, deszczy nie ma, ziemia nie usiadła. <laughs> To jest tak na pograniczu działania naszych wykrywaczy. Nic, przyszedłem jakieś pół godziny, sygnałów oprócz puszkowych nie było. A teraz trafiłem medalik. Kurczę, zapomniałem wziąć szczoteczki. Medalik będzie się nadawał do wyczyszczenia w domu i do zdjęcia. No niestety nic nie doświadczycie z odczytania. Dobra. No to do następnego sygnału jakiegoś jak będzie.
Powiem wam, że znalazłem ten medalik i Matka Boska zaczęła chyba nade mną czuwać. Patrzcie to, wbiłem szpadel i po prostu smyknąłem się po monetce. Przede wszystkim najpierw znalazłem sygnał, a potem po monetce się smyknąłem. Ale kurde, no będę żałował, że nie wziąłem tej szczoteczki. Ale wiecie co? To nie będzie żadna. Coś mi się wydaje, że to nie będzie żadna stara monetka. To będzie po prostu zajechane współczesne 10 groszy. Widzicie? Ale dosłownie wygląda ekstra. Jakby jakiś stary fancior. No tutaj no zaszło zieloną patyną jak jakieś stare monety. Ale ta ziemia tutaj jest dziwna. To jest taka glina pomieszana z jakimś piaskiem. No nie wiem, jak ktoś widział kiedyś ziemię, w której jest na przykład ruda żelaza, no to właśnie ta ziemia też tak wygląda. Dobra, no to do następnego sygnału. Widzicie? Mniej więcej na środku ekranu. Patrzcie. Cóż to będzie? Boratyneczka. Jasny dowód. Mamy szeląg Jana Kazimierza. Wielki kinol. I chyba oko jest widoczne. Z drugiej strony... Oj. Nie wiem, czy z drugiej strony jest oklejona, czy zniszczona, ale wygląda zupełnie tak samo jak to 10 groszy. <laughs> Tylko że to leży, kurczę, 300 lat dłużej w ziemi.
Dobra, nic, po prostu chcę, widzicie, fanty tutaj są, ale bardzo trudno chodzi się po tym polu. Jest dosłownie jak popiół rozsypany, taki sypki i to jest wszystko wypulchnione, uniesione i tych sygnałów po prostu nie ma, a tam za kukurydzą myślę, że będzie troszkę inne pole i zobaczymy, co tam się będzie pokazywało, a tutaj po prostu tą miejscówkę trzeba sobie zostawić na jakiś kolejny czas. Nie wiem, jak deszcze spadną, jak ziemia usiądzie i jak się zmieni po prostu aura. Dobra, no to do usłyszenia.
Witam, Kompania Braci, Marcin z tej strony. Już z jakieś 2 godziny chodzenia. Kolejne pole, które już obskakujemy w dniu dzisiejszym. Maciej jak to Maciej już coś tam znalazł, a mi dopiero w tej chwili udało się trafić pierwszą monetę. Jest to fenik, jeden fenik, ale nic więcej z tej monetki nie odczytam, bo jest w stanie dramatycznym. Prześwituje tam glapa, ta cholera faszystowska chyba. Ta jest swastyka na dole. No dlatego też w takim stanie ta moneta zjedzona totalnie. Dobra, mam nadzieję, że coś jeszcze dzisiaj wyskoczy, bo ostatnimi czasy jestem znowu podłamany tymi wyjściami. Do następnego. To <clears throat> jest drugi strzał. Mamy groszek, guziczek niemiecki. Szkopy tu były. Ok. Do następnego. Coś tak czuję, że to jest moje pole. Coś w tej grudzie jest. Otworzymy ją razem. A niestety chyba śmieciów będzie. Ta jakaś tubka po leku. Dobra, do następnego. Jest trzeci strzał z tego pola.
Kopiejka. Ty, to będzie kopiejka, ale jazda. Pierwsza moja kopiejka. No. Nic, ja tutaj trochę oczyszczę. Zrobię zdjęcia i wam pokażę. Do następnego.